Hejka i witajcie na moim kanale, a oto jest mój pierwszy filmik z głosem po roku ponad nagrywania. I tutaj będzie się content pojawiał z grania w Murder Mystery na podróbce i tak dalej. I no, typu nie wiem, 9 nocy w lesie z przyjacielem, ale on to będzie mi zrobił za duży content. I no, miło by mi było, gdybyście zostawili mi serduszko pod filmikiem, ale nie zmuszam oczywiście. I no, i zapraszam do oglądania. To tyle. Miłego oglądania. I teraz nie mam w planach jakoś długo grać w to nawet. I tak dalej. Więc no, zobaczymy. O, jestem szeryfem. Ogólnie szeryfem nie umiem być na telefonie, zwłaszcza jak jeszcze nagrywam. Bo boję się, jak mnie przyjmiecie głosem. Chociaż dużo razy robiłam live'a z głosem, ale kurna, zginęłam. Myślałam, że zawsze pierwsza muszę być. Pozdrawiam osóbki, które mnie oglądają i chcą mnie oglądać. I ogólnie jak będzie niedobra jakość, to przepraszam. Zobaczymy sobie inne osoby. No, osóbka strzeliła. Gratulacje dla niej. Dobra, zobaczymy. I zobaczymy, kim zaraz będę. I możecie pisać niki. Ja będę was dodawać na moim koncie takim zapasowym. Dobra, szybko to się ładuje. Dobra. O ja, jestem morderem. Dobra i...
Dobra, koleżanko, ty się... No, jak widzicie, nie umiem być murderem. Na telefonie. Ojoj. Pokaż tak zajmowałam się sobą. Dobra. I przepraszam, że jak będę często tak rzucać i będę kampić. Ale tak ci się jak nie umiem w to grać. Ja. Strzelaj w to! Nie. No nie. Kurde, zginęłam. Myślę, że to będzie ostatnia runda i będę kończyć. Dobra, przykratki. I no. O ja, Zuzia! Zuzia dołączyła. Więc ta osoba będzie mi więcej robić kontentu. I raczej po tej rundzie będę kończyć. To taki pierwszy filmik z głosem. Boję się, chociaż. Dobra, i mam teraz zamiar przeżyć długo, szczerze, bo kiepsko mi idzie, jak na mnie, jak teraz na to patrzę. I w ogóle dziękuję za ponad 1000 obserwacji, tak? I za taki odbiór moich filmików. No ale co we mnie strzelasz? I w ogóle życzę wam miłego <laughs> wieczorku. Ogólnie. O, ktoś jest.
Dobra, jak nie umrę, to będzie jeszcze G. Nie, ja ginę, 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 ginę chyba. Oż kurde. Nie wiem, kto jest. Kampi strasznie. A, dobra, ona. Ja chciałam sobie tylko cukierki pozbierać. A kysz! Ha! I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, nie zapomnijcie, że filmy są codziennie o 20, więc bajo!